Powietrze w jadalni dziadka bylo gęste ode zapachu wosku pszczelego, sosnowych igiel i pieczeni z karpia, przemieszanego z ostrym aromatem barszczu i delikatna słodycza makowca. Zawsze tak bylo w Wigilię. Każdy z dwudziestu pięciu członków rodziny, stłoczonych przy długim mahoniowym stole, lśniącym pod blaskiem świec w kryształowych świecznikach, wydawal się być częścią starannie wyreżyserowanej sceny. Ostrze srebrnego noża, K T O acento agudo R Y M, mój wujek Stanisław właśnie kroil kolejny kawałek karpia, odbijalo migoczące płomienie, rzucajac na biały obrus ruchome cienie. Srebrne sztućce, polerowane do perfekcji, wydawały ciche dzwonienie, kiedy ktoś sięgal po kolejny pieróg. Słyszałem szelest jedwabnych sukni ciotek i szmer rozmów, które, choć z pozoru swobodne, nigdy nie zbaczały z bezpiecznych, neutralnych tematów. Pogoda, zdrowie, rzadko kiedy polityka, nigdy minus koceni, gdy koceni minus osobiste ambicje C Z Y porażki. Siedziałem na swoim zwyczajowym miejscu, blisko końca stolu, obok kuzynki Anny, która cicho opowiadała o swoich planach wakacyjnych na Karaibach. Jej głos był przyjemny, ale J E J słowa przechodzily przeze mnie bez echa, jak rzekoma bryza posród tego dusznego, bogatego wnętrza. Moje dłonie spoczywały na kolanach, czując szorstkość wełnianych spodni, a każdy mięsień w moim ciele był napięty. Czulem ciężar spojrzeń, nawet jeśli nikt na mnie nie patrzył bezpośrednio. Czulem ciężar oczekiwań, niemej presji, która wisiała w powietrzu jak woń drogich perfum. Dziadek Michał Kowalski zajmował honorowe miejsce na szczycie stolu, jego siwe włosy, zawsze nienagannie ulozone, lśnily w blasku żyrandola. Miał na sobie ciemny garnitur szyty na miarę, a jego krawat, z jedwabiu w kolorze głębokiego burgunda, był przypięty złota szpilka z niewielkim, ale bez wątpienia drogim rubinem. Jego postura była wyprostowana, nawet w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, a jego wzrok, choć często zamgla lat, wciąż potrafil przeszywać na wskroś. Był człowiekiem, który zbudował imperium od zera, zaczynajac od małego zakładu produkcyjnego, a kończąc na międzynarodowej korporacji. Był człowiekiem, który wierzył w ciężką pracę, poświęcenie i bezwzględna skuteczność. Był moim dziadkiem, a ja byłem jego największym rozczarowaniem. Przez cała kolację unikałem jego wzroku, wiedziałem, że nadejdzie ten moment, zawsze przychodzil, nie zawsze w Wigilię, ale zawsze podczas ważnych rodzinnych spotkań. Pytanie, komentarz, drobna uwaga, która miała na celu przypomnieć mi moje miejsce. Moje miejsce w jego świecie, gdzie i wartość człowieka mierzyło się zgromadzonym majątkiem i pozycja społeczna. Moje miejsce, które on, w swojej szczodrości mi określił.
Właśnie skończyłem jeść druga porcję pierogów z kapusta i grzybami. Były pyszne, ale przelykałem je z trudem, czując U C I S K w gardle. Powoli odkładałem widelec na talerz, a metaliczny dźwięk wydawał się w tej chwili przeraźliwie głośny. Właśnie W T E D Y dziadek odchrzaknął. To był tenente charakterystyczny gardłowy dźwięk, który zawsze poprzedzał jego ważne wypowiedzi. Wszelkie rozmowy natychmiast ucichły. Szepty zamarły. Nawet Anna przestała opowiadać o Karaibach. Dźwięk sztućców ustal. Jedyne, co słyszałem, to ciche trzaskanie drewna w kominku i bicie mojego serca, które nagle przyspieszyło, jakbym przebiegł sprint. Dziadek powoli obrosił głowę w moją stronę. Jego oczy, niebieskie jak L O acento agudo D, skanowały mnie od góry do dolu, zatrzymując się na chwilę na moich dłoniach, a potem na mojej twarzy. Czulem, jak krew odpływa mi z policzków, pozostawiając je zimne i blade. Nie drgnałem. Nawet oddech wstrzymałem. Bylem świadkiem własnej egzekucji. A ty, Piotrze, zaczął, a jego głos, choć spokojny, niósł w sobie nieodlaczna władzę. Nadal mieszkasz w domu, który ci kupiłem. W tej chwili świat wokół mnie zamarł. Dźwięki zniknęły, kolory wyblakły, czulem, jakby czyjaś niewidzialna dłoń zacisnęła się na mojej krtani, odcinając dopływ powietrza. Moje serce, przed chwila pecdace, teraz zastyglo w piersi, a następnie zaczęło bić nierówno jak uszkodzony mechanizm. Nie czulem nic poza intensywnym, paraliżującym zimnem, które rozchodziło się ode mojego rdzenia na wszystkie kończyny. Zamarlem. Czulem, jak wzrok wszystkich zgromadzonych spoczywa na mnie. Rodziców, ciotek, wujków, kuzynów. Nikt nic nie mówił. Nikt się nie poruszył. Cisza, która zapadła po słowach dziadka, była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Była to cisza pełna niewypowiedzianych sadów, współczucia lub jego braku, zaklopotania. Czulem, jak moje U S W Z keplona, a podperli się na czole, mimo wewnętrznego chłodu. Dom, tenente cholerny dom. Pięć lat temu, po ukończeniu studiów, dziadek zasugerował, że powinienem mieć swoje miejsce. Nie było to pytanie, była to deklaracja. Kupił mi willę na obrzeżach miasta, piękna, przestronna, z ogrodem i dwoma garażami. Powiedział, że to prezent na start. Ja, naiwny i pełen nadziei na samodzielność, sprzeciwiłem się, próbowałem odmówić. Chciałem wynająć małe mieszkanie, udowodnić, że potrafię sam. Ale dziadek nie przyjmował odmowy. Nie bądź głupcem, Piotrze, to inwestycja, twój ojciec i matka też dostali ode mnie wsparcie na początku. Taka jest nasza tradycja. Jego głos nie dopuszczał sprzeciwu. W końcu uleglem, przekonany przez rodziców, że to dla mojego dobra. I od tamtej pory tenente dom stal się dla mnie więzieniem. Złota klatka.
Każdy metr kwadratowy przypominał mi o mojej porażce, o T Y M, że nie jestem w stanie niczego osiągnąć bez jego pomocy. Próbowałem. Naprawdę próbowałem. Założyłem własną firmę, start-up technologiczny, z ambitnymi planami. Pracowałem po kilkanaście godzin dziennie, spałem w biurze na kanapie. Pierwsze sukcesy były małe, ale dawały nadzieję. Nikt z rodziny nie rozumiał, co robię. Dla nich bylem T Y M, co bawi się komputerami. Dziadek od początku patrzył na to z góry. Zajmij się czymś poważnym, Piotrze, prawdziwym biznesem. Wiesz, G D Z I S A drzwi do mojej firmy. Moja firma upadła po trzech latach, nie z braku pomysłu C Z Y zaangażowania, ale z powodu braku kapitalu i bezlitosnej konkurencji. Próbowałem zdobyć inwestorów, ale moje nazwisko, choć znane w pewnych kręgach, nie było nazwiskiem Kowalskiego z branży produkcyjnej, tylko Kowalskiego, który bawił się w start-upy. Po bankructwie zostałem z długami i zrujnowana reputacja w małym środowisku start-upowym. Nie miałem pieniędzy na wynajem, a co dopiero na kupno nowego miejsca. Wróciłem do domu. Do kurego pardomu. I tak, nadal w nim mieszkam. Jestem trzydziestoletnim mężczyzna, który żyje w luksusowej willi opłacanej przez dziadka bez stałej pracy z kilkoma dorywczymi zleceniami jako freelancer, które ledwo starczają na opłaty i jedzenie. Moje marzenia legli w gruzach. Moje ambicje zostały stłamszone. Codziennie budziłem się w tym domu, patrząc na jego przestronne pokoje, na zadbany ogród i czułem się coraz mniejszy, coraz bardziej nieudany. Teraz w blasku świec, w otoczeniu drogich mebli i obojętnych twarzy, jego słowa były jak cios prosto w serce. Nadal mieszkasz w domu, który ci kupiłem. Nie było w tym pytaniu troski. Był drwiacy ton, nuta pogardy, przypomnienie o mojej beznadziejnej zależności. To nie było pytanie, to było oświadczenie. Publiczne upokorzenie. Moje usta były suche. Próbowałem coś powiedzieć, ale gardło miałem ściśnięte. Słowa ugrzęzły mi gdzieś w przełyku, zamieniając się w gorzki posmak. Czułem, jak moje oczy szkla się, a policzki pala ze wstydu. Chciałem zniknąć, rozpłynąć się w powietrzu, stać się niewidzialnym. Chciałem, żeby podłoga się otworzyła i mnie pochłonęła. Dziadek czekał. W jego oczach widziałem wyzwanie. Czekał na moja reakcję, na moje jakanie się, na moje usprawiedliwienia. Na to, abym publicznie potwierdził jego triumf i moja porażkę. Milczałem. Cisza trwała. Sekundy rozciągały się w wieczność. Słyszałem tylko szum krwi w moich uszach. Moje spojrzenie bladzilo po twarzach rodziny, szukając jakiejś pociechy, jakiegoś wsparcia, ale W S Z Y S Nie odwazylem się podnieść O C Z U, by spojrzeć mu prosto w twarz. Zamiast tego mój wzrok bladzil po migoczacych płomieniach swiec, odbijających się w kryształowych kieliszkach. Ich światło tańczyło na białym obrusie, rzucając wydluzone cienie na ściany, sprawiając, że znajoma jadalnia wydawała się obca upiorna. Widziałem, jak małe kropelki wosku spływały po świecach, tworząc zastygnione białe łzy. Każda z nich symbolizowała moja bezsilność. Obok mnie O J C I E C odchrzaknął ponownie, T Y M razem nieco głośniej, jakby próbował sila przebić się przez ścianę milczenia, która nas otaczała. Jego palce nerwowo bawili się brzegiem obrusu, gniotac go w małe faltki. Nie patrzył na mnie, ale czulem jego napięcie, niemal fizycznie. Był uwieziony w tej samej pułapce co ja, choć jego łańcuchy były starsze, grubsze, wrośnięte w ciało. Dziadek wciąż milczał, lecz jego nieruchoma postawa i wzrok były bardziej wymowne niż jakikolwiek krzyk. Czekal. I ta cisza, to oczekiwanie, było gorsze niż najgorsza tyrada. Wiedziałem, że nie mogę się wycofać. Ale też nie mogłem ruszyć naprzód. Byłem uwieziony pomiędzy młotem a kowadlem, a każde rozwiązanie wydawało się prowadzić do kolejnej kleski. Co mam powiedzieć? Szepnął mi w głowie wewnętrzny głos, tak cichy, że ledwo go słyszałem. Jakiekolwiek słowo, a tylko pogorszę sprawę. Milczenie to przyznanie się do winy, mówienie to otwarty bunt. Czulem, jak pot spływa mi po karku, a koszula klei się do skóry, materiał swedzial, draznil. Moje dłonie spoczywajace na kolanach pod stolem zacisnęli się w pieści, a poczulem ból paznokci wbijających się w dłoń. Próbowałem złapać oddech, ale powietrze wydawało się nie dochodzić do pluc. Gwałtownie, krótko wdychałem i wydychałem, co przypominało bardziej sapanie. Zerknąłem ukradkiem na moja matkę, siedziała naprzeciwko, spochylona głowa, J E J ciemne włosy zaslaniały część twarzy. Jej dłoń drżała lekko, kiedy podnosiła kieliszek z woda do ust. Nie spojrzała na mnie, nie spojrzała na dziadka. Jej oczy były utkwione w małym woskowym kwiatku, który zdobił świecznik. Wiedziałem, że cierpi. Cierpiała zawsze, gdy dziadek rozpoczynał swoje wychowawcze monologi, celując w kogokolwiek z nas. Ale wiedziałem też, że nie jest w stanie, nie ma sily, by mu się sprzeciwić. Jej bierność była cichym, lecz bolesnym potwierdzeniem jego władzy. Spojrzałem wzdłuż stolu. Moja siostra Ania wyglądała na sztywna, jakby zamarzła w miejscu. Jej lyska leżała nietknięta obok talerza. W J E J oczach, które unikały mojego spojrzenia, widziałem odbicie własnego strachu i bezradności.
Nawet najmłodszy brat, Tomek, który zazwyczaj był pełen energii i halasu, siedział cicho, z ustami ściśniętymi w cienka linię, starannie ogladajac wzory na obrusie. Wszyscy byliśmy marionetkami na sznurkach, a dziadek był lalkarzem cieszacym się swoja dominacja. Wtem dziadek wykonał ledwo zauważalny ruch. Nieznacznie przekręcil głowę, a jego kaciki ust uniosli się w czymś, co miało być uśmiechem, ale wyglądało jak grymas. Był to uśmiech triumfu, uśmiech drapieżnika, który czuje zapach krwi. To było gorsze niż otwarty gniew. To była pewność siebie, która świadczyła o jego przekonaniu, o mojej nieuchronnej kapitulacji. No, Michale, jego głos zabrzmiał niski i spokojny, ale wypełniony stalowa nuta. Nie podniósł głosu, ale każde słowo uderzyło mnie jak cios. Wigilia to czas na szczerość, prawda? Powiedz mi, co tak naprawdę myślisz o swoim domu. O T Y M, co tutaj zbudowaliśmy. O T Y M, co ja zbudowałem. Ale to nie jest pytanie o dom, krzyknął mój wewnętrzny głos, zagłuszony przez dudnienie krwi w skroniach. To było pytanie o moja niezależność, o moja przyszłość, o to, C Z Y wolno mi w ogóle marzyć o czymś, co nie było przez niego zaplanowane, wytyczone, zaakceptowane. Przełknąłem ślinę. Była gorzka, poczulem, jak pot zbiera się na czole, a włosy lepia się do skóry. Oczy dziadka, wcześniej nieruchome, teraz zdawały się lekko mrużyć, jakby próbował zajrzeć w głąb mojej duszy, wyrwać mi z niej odpowiedzi, których tak pragnął. Czułem się, jakbym stal nagi, wystawiony na jego bezlitosne spojrzenie. Cała moja istota krzyczała, by U C I E C, by schować się, by zniknąć. A jednak cos w głębi mnie zaczęło się buntować. Mały tlacy się plomyk oporu, który dziadek próbował zgasić przez całe moje życie. Widziałem przed oczami obrazy, moje dzieciństwo, każde moje marzenie, każdy pomysł, który spotykał się z jego lekceważeniem, z jego protekcjonalnym uśmiechem, z jego wiem lepiej. Pamiętam, jak chciałem studiować sztukę, a on z uśmiechem stwierdził, że sztuka to dla biedaków i że mam iść na prawo, bo nazwisko musi mieć prawnika. Pamiętam, jak zakochałem się w dziewczynie, a on bezlitośnie ja ocenił, mówiąc, że nie pasuje do naszej rodziny, wszystko było jego decyzja, jego planem. I tenente dom. Tenente ogromny, stary dom, W K T O, acento agudo, R Y M, se wychowałem. Dla niego symbol sukcesu, stabilności. Dla mnie, złota klatka. Każdy kwiat, każdy mebel, każdy obraz na ścianie przypominał mi o jego obecności, o jego zasadach, o jego kontroli. Nawet zapach starego drewna i kurzu, który był dla niego zapachem historii i dziedzictwa, dla mnie był zapachem uwięzienia.
Michale, synu, O J C I E C szepnal raz jeszcze, jego głos był pełen bólu, tym razem jednak, w jego tonie słyszałem nie tylko bezradność, ale i nutę blagania. Blagal mnie, bym się poddal, blagal mnie, bym nie prowokowal, blagal mnie, bym oszczędzil nam wszystkim dalszych tortur. Ale to blaganie zamiast mnie uspokoić podsycilo tylko mój wewnętrzny ogień. Jeśli O J C I E C, który całe życie kleczal przed dziadkiem, teraz blagal mnie o uległość, to znaczyło, że stawka jest naprawdę wysoka. To znaczyło, że mam szansę. Mala drżaca, ale jednak szansę, by w końcu stanąć na własnych nogach. Zacisnąłem szczeki. Poczulem, jak mięśnie twarzy napinaja się do granic możliwości. Moje ręce pod stolem nadal były zaciśnięte w pieści, ale teraz czulem w nich nie tylko strach, ale i dziwna nowa sile. Sile, która zdawała się wypływać z samej glebi mojej rozpaczy. Zebrałem resztki odwagi, które tlili się we mnie jak niedopalone węgle. Powoli, z ogromnym wysilkiem, podniosłem głowę. Moje spojrzenie, choć drżace, w końcu napotkalo wzrok dziadka. Jego oczy były zimne, niczym dwie szare stalowe kule. Nie było w nich ani K R Z T Y miłości, ani zrozumienia, tylko bezlitosna ocena. Otworzyłem usta. Poczulem, jak suchy język przesuwa się po podniebieniu. Chciałem powiedzieć cos mocnego, coś, co wyraziloby cały mój gniew, cała moja frustrację. Ale słowa ugrzęzły mi w gardle, tworząc twarda, niewidzialna kulę. Dziadku, zacząłem, a mój głos był ochrypły, ledwo słyszalny, jakby ktoś wyciągnął korek ze starej butelki. Było to jedyne słowo, które udało mi się wydobyć, zanim poczulem, że tracę grunt pod nogami. Kręcilo mi się w głowie, a obraz dziadka na chwilę zamazał się przed moimi oczami. Dziadek przechylił lekko głowę, jakby nasłuchując. W jego oczach pojawił się cień irytacji, a może nawet rozczarowania moja słabościa. Ten jeden gest, to ledwo zauważalne poruszenie, było bardziej miażdżące niż najgorsza kara. Tak, Michale? Cos jeszcze? Zapytal, a w jego głosie pobrzmiewała nuta niecierpliwości, jakby rozmowa ze mną była dla niego strata cennego czasu. Czasu, który mógłby poświęcić na podziwianie swojej własnej wielkości. W tym momencie poczulem, jak coś we mnie peka. Nie był to krzyk, ani bunt. Było to ciche, wewnętrzne rozstanie. W sekundzie, która wydawała się wiecznościa, podjąłem decyzję. Nie mogłem walczyć z nim jego bronia. Nie mogłem odpowiedzieć sila na jego sile. Musiałem znaleźć inna drogę. Drogę, która pozwoliłaby mi zachować resztki siebie, mojego ja, które on tak usilnie próbował zniszczyć.
Moje dłonie rozluznily się, oddech wyrównal. Spojrzałem na dziadka, a w moich oczach, choć wciąż pełnych strachu, pojawila się nowa, chlodna determinacja. Wiedziałem, że nie mogę mu odpowiedzieć tak, jak tego oczekiwał. Nie moglem dać mu satysfakcji z mojej kapitulacji ani pretekstu do otwartej wojny. Musiałem zagrać na jego własnych zasadach, ale w sposób, który pozwolilby mi wyjść z tego calo. Dziadku, powtórzyłem, tym razem nieco pewniejszym głosem, choć wciąż drżal. Wiesz, że zawsze szanowałem i zawsze będę szanowal to, co dla nas zrobiles. To, co zbudowales. Słowa były gorzkie, pełne niedopowiedzeń, ale brzmiały wystarczająco pokornie, by zadowolić jego ego. Czulem, jakbym wypowiadał zaklęcie, które miało mnie ocalić. To była maska, która musiałem zalożyć. Maska szacunku i uległości. Jego wzrok lekko zmiękł. Był to niemal niezauważalny błysk, ale wystarczył, bym wiedział, że trafilem w czuły punkt. Jego nieograniczona potrzebę uznania i podziwu. Widziałem, jak jego kaciki ust uniosły się nieco bardziej, w coś, co tym razem przypominało prawdziwy, choć złośliwy uśmiech. Zgadlem, zagralem prawidłowo. Dobrze wiedzieć, Michale, powiedział, a w jego głosie pojawila się satysfakcja, jakby właśnie wygrał kolejna partię szachów. Dobrze wiedzieć, że rozumiesz. Bo przecież to wszystko. Jego dłoń uniosła się i lekceważąco objęła gestem cała jadalnię, cały dom, cały nasz świat. To wszystko jest dla was, dla przyszłości rodziny. Czulem, jak lodowaty dreszcz przebiega mi po plecach. Dla przyszłości rodziny te słowa wypowiedziane przez niego zawsze oznaczały dla mojej przyszłości pod moimi warunkami. Ale teraz, kiedy wypowiedziałem te pokorne słowa, kupilem sobie czas. Czas na oddech. Czas na przemyślenie. Czas na znalezienie prawdziwej drogi ucieczki. Milczalem. Patrzyłem na niego, udajac, że zgadzam się z każdym jego słowem, z każda jego intencja. Czulem, jak goraco ustępuje miejsca zimnej kalkulacji. To nie był koniec. To był dopiero początek innej walki. Walki, która muszę wygrać, bez względu na cenę. Ojciec odetchnął z ulga, głośno i wyraźnie. Matka uniosła na moment głowę, a w jej oczach zobaczyłem ulgę, ale też cień smutku, jakby rozumiała, co właśnie poswiecilem. Rodzina powoli zaczęła wracać do życia. Widziałem, jak Ania powoli podniosła lyskę, a Tomek odważył się zerknąć na mnie. Atmosfera, choć wciąż napięta, rozluźniła się na tyle, by można było udawać normalność. Dziadek, zadowolony z mojej uległości, odwrócił wzrok, sięgnął po kieliszek z winem, a jego ruch był spokojny, pewny. Wypiwszy łyk, spojrzał na resztę stolu, jakby nic się nie stało.
Jakby to byla zwykła wigilia, a nie kolejna bitwa, która właśnie wygral. Ale ja wiedzialem. Wiedzialem, że ta bitwa, choć pozornie zakończona, dopiero się rozpoczęła. I tym razem nie zamierzalem jej przegrac. Udawana normalnosc byla jak cienki L O acento agudo D, każdy ruch, każde słowo, mogli go przelamac. Patrzyłem, jak dziadek spokojnie pije wino, a w mojej głowie narastal plan. To nie było coś, co przyszło mi do głowy w tej chwili. To kielkowalo we mnie od lat, podsycane każda taka wigilia, każdym dla przyszłości rodziny. Przez ostatnie miesiące, w tajemnicy przed wszystkimi, gromadzilem środki, szukałem kontaktów, miałem już bilet, miałem pracę. Miałem male, wynajęte mieszkanie w innym kraju, tysiące kilometrów stąd. Wiedziałem, że to będzie bolalo, ale ból bycia soba był nieporównywalny z duszacym cierpieniem życia w klatce. Czekałem. Czekałem, aż wszyscy zjedza barszcz, aż znikna pierogi, a na stole pojawi się makowiec. Czekałem, aż dziadek i ojciec, zadowoleni z mojej rzekomej uległości, rozluźnia się na tyle, by cios był najbardziej niespodziewany. Gdy matka kroila ciasto, a Ania i Tomek, już swobodniejsi, szeptali coś do siebie, wstalem. Nie gwałtownie, ale z cicha godnościa, która zaskoczyła mnie samego. Wszyscy spojrzeli na mnie. Ojciec zmarszczył brwi, dziadek uniósł głowę, a matka upuściła nóż na stół. Metaliczny dźwięk rozniósł się po jadalni. Chciałbym coś powiedzieć, mój głos był spokojny, choć czulem, jak serce wali mi w piersi. Właśnie tak jak mówiliście, przyszłość rodziny jest najważniejsza. Ale moja przyszłość jest częścią tej rodziny i ja wybieram inna drogę. Ojciec otworzył usta, by zaprotestować, ale ja kontynuowałem, nie dając mu szansy. Nie jestem w stanie żyć tak, jak tego ode mnie oczekujecie. Nie jestem w stanie poświęcić siebie dla waszych wizji. Odchodzę. W pokoju zapanowała cisza tak gęsta, że można by ja kroic. Ania i Tomek patrzyli na mnie szeroko otwartymi oczami. Matka miała łzy w oczach, ale tym razem widziałem w nich coś więcej niż tylko smutek. Dostrzeglem cicha dumę i ulgę. Dziadek wstał, jego twarz ściągnęła się w gniewnym grymasie. Co ty wygadujesz? Jak śmiesz? W Wigilię! Rzucil, jego głos drżal. Smiem, dziadku, bo to jest moje życie. Mam już wszystko załatwione, jutro rano mam samolot, wyjeżdżam. Wyjąłem z kieszeni kopertę, podałem ja matce. To adres, matko, i numer telefonu. Będę dzwonil. Ojciec podszedł do mnie, jego pięści były zaciśnięte. Nie możesz, jesteś częścią tego, jesteś naszym synem, masz obowiązki.
Spojrzałem mu prosto w oczy. Bylem, mam, ale mam też prawo do własnego życia. Odwróciłem się. Pocalowałem matkę w policzek, czując J E J drżace ramiona. Uściskałem Anię i Tomka, szepcząc im do ucha, że wszystko będzie dobrze. Kocham was, powiedziałem, patrząc na nich wszystkich. Ostatni raz spojrzałem na dziadka i O J C A. Ich twarze były teraz mieszanina wściekłości, szoku i bezradności. Zrozumiałem, że to była moja prawdziwa wygrana. Nie potrzebowałem ich pokonywać, wystarczyło odebrać im kontrolę nade mną. Wyszedłem z jadalni, nie oglądając się za siebie. Ubrałem kurtkę, chwyciłem plecak, który czekał w przedpokoju. Otworzyłem drzwi. Zimne, świeże powietrze uderzyło mnie w twarz. Spojrzałem w górę. Nad nami rozciągało się gwiaździste, zimowe niebo, a z za chmur wyjrzał srebrny księżyc. Był to najpiękniejszy widok, jaki kiedykolwiek widziałem. Żadnych ścian, żadnych oczekiwań, tylko nieskończona przestrzeń i miliony możliwości. Czułem chłód na skórze, ale w sercu panował niewyobrażalny spokój i ciepło wolności. Zrobiłem krok. Potem kolejny. I już wiedziałem, że ta droga, która wybrałem, choć nieznana, była moja jedyna, prawdziwa droga. Nareszcie byłem wolny.